Wi-Fi 7, 2,5 gigabitowe złącze LAN, maksymalna przepustowość 5100 megabitów na sekundę, no i cena. Cena, która zaskakuje. Tak w kilku słowach można opisać ten router. Oto Tenda TE6L Pro. Spędziłem z nim trochę czasu, przetestowałem na różne sposoby i już mogę Ci powiedzieć, czy Wi-Fi 7 w tej cenie może się udać. Na początek standardowo, czyli design, jakość wykonania i zawartość pudełka. Nie no, żartowałem. Szkoda na to czasu, o tym powiem jeszcze parę słów później, ale zaczynamy od konkretów, czyli co Tenda TE6L Pro robi dobrze. Zacznijmy od ceny. 379 zł to naprawdę dobra cena, szczególnie jak na router z Wi-Fi 7. Szczególnie, że deklarowana przez producenta łączna przepustowość to imponujące 5011 megabitów na sekundę, z czego 688 megabitów dla pasma 2 i 4 i 4324 megabity dla pasma 5 GHz. Do tego dochodzi nam jeszcze oczywiście te wspomniane już 2,5 gigabitowe złącze LAN. Szkoda, że tylko jedno, ale w tej cenie to i tak bardzo miły dodatek. Na pokładzie mamy również takie bajery jak MUMIMO, Beamforming czy OFDMA. W dużym skrócie wszystko to ma sprawić, że sieć będzie stabilniejsza i szybsza, szczególnie jeśli podłączonych jest do niej kilka urządzeń jednocześnie. Dużym plusem jest również odświeżone menu. Bardzo intuicyjne i co ważne, po polsku. Do tego wiele opcji, w tym rozbudowana kontrola rodzicielska, ale o tym jeszcze kilka słów za chwilę. To, co mnie pozytywnie zaskoczyło, to też dostępność aplikacji na smartfony, dzięki której mogę ten router sobie skonfigurować, kontrolować, ale też na przykład zaktualizować oprogramowanie. No ale gdzie jest haczyk? No bo zawsze jest jakiś haczyk, prawda? No to największy minus. Brak pasma 6 GHz i obsługi kanałów 320 MHz. Trochę to dziwne, szczególnie jak na Wi-Fi 7, no ale najprawdopodobniej wynika z ceny urządzenia. Czy to źle? To zależy. Ale pamiętajcie, że tak naprawdę sygnał 6 GHz bardzo słabo przenika przez przeszkody, w tym przez ściany i najlepiej działa po prostu w tym samym pomieszczeniu co router. Druga sprawa jest taka. Zastanówcie się sami, ile w domu posiadacie urządzeń, które faktycznie są w stanie wykorzystać pełen potencjał 6 GHz. Pewnie niewiele. I biorąc pod uwagę szczególnie ceny nowych kart sieciowych, czy fakt, że nawet w nowych laptopach tych właściwych kart nie ma, to mogę założyć, że prędko się to nie zmieni. Drugi minus to ograniczenia pasma 5 GHz. Maksymalna prędkość dla kart Wi-Fi w paśmie 5 GHz wynosi od 2400 do 2800 megabitów na sekundę. Czyli realnie mówimy wciąż o prędkościach bardziej zbliżonych do Wi-Fi 6. Ale przecież mówiłem, że przepustowość dla pasma 5 GHz to ponad 4300 megabitów na sekundę. Tylko co mi po tym, skoro ogranicza mnie karta sieciowa?
No ale już wyjaśniam. Prędkość ta nie dotyczy wyłącznie naszego dostępu do światowej sieci. Każde urządzenie podłączone do routera wymienia dane, czy to z lokalnym serwerem, czy właśnie z tym umieszczonym gdzieś w internecie. A ich ilość w naszych domach stale rośnie, w sensie tych urządzeń. No, dziś z internetu nie korzystają przecież tylko komputery, telewizory, smartfony, ale internet rzeczy też staje się coraz bardziej popularny. I tutaj mamy inteligentne żarówki, włączniki, nie wiem, elektroniczne rolety. No, tak naprawdę wymieniać tych urządzeń można w nieskończoność. Może nie mają one największych wymagań, ale zajmują część ograniczonego pasma. Dzięki temu, że router oferuje szersze pasmo dla danej częstotliwości, nasz telewizor nie będzie dostawał czkawki podczas oglądania na przykład najnowszego odcinka serialu czy podczas wieczornej rozgrywki w grze na konsoli. Można to porównać do, nie wiem, długiej jazdy samochodem. W tym przypadku też wolimy korzystać z dróg wielopasmowych, ułatwiających wymijanie, no bo dzięki temu ta podróż jest nie tylko szybsza, ale i bezpieczniejsza. No i koniec, mała, ale istotna uwaga. Podczas testów zdarzyło mi się, że dwa telefony i komputer wykrywały mi sieć jako Wi-Fi 6, a nie Wi-Fi 7. Może to przez brak tego pasma 6 GHz. Ciężko mi powiedzieć, ale warto mieć to na uwadze. Co jednak istotne, tak naprawdę nie ma to żadnego wpływu na uzyskiwanie prędkości, a jedynie na identyfikację typu połączenia. No i miej też proszę na uwadze, że wystarczy zostawisz suba, lajka, komentarz i stukniesz w dzwoneczek, a ja będę wiedział, że warto robić więcej takich materiałów. Przejdźmy do konfiguracji. Czy jest trudna? Absolutnie nie. Jeśli robiłeś to chociaż raz, to wiesz, co robisz, wiesz, co Cię czeka. Łączymy się przez przeglądarkę, Wi-Fi lub kablem. Wszystkie dane znajdziecie na nalepce z tyłu urządzenia. Prościzna. Cały proces to zaledwie kilka kroków, zajmuje jakieś 2 minuty, nawet jeśli to Wasz pierwszy raz. No i do tego te menu, oczywiście po polsku. Najdłużej trwało same uruchomienie sprzętu i automatyczne pobieranie danych od operatora, ale potem już tylko nazwa sieci, silne hasło, a tutaj warto dodać, że router obsługuje WPA3, więc o bezpieczeństwo możemy być spokojni. Po zalogowaniu do routera czeka na nas mnóstwo opcji, w tym rozbudowana kontrola rodzicielska z filtrowaniem stron czy czasem dostępu do internetu. Świetna sprawa dla rodziców, którzy chcą nieco skuteczniej i bardziej świadomie kontrolować czas, jaki ich pociechy spędzają w internecie. No to teraz najważniejsze, testy. Nasza standardowa procedura została przeprowadzona w miejscu, gdzie były aż 22 sieci Wi-Fi, więc przyznacie, że dość tłoczno. Wszystkie testy i wyniki były przeprowadzone trzykrotnie, a Wy widzicie ich uśrednione wartości. Co dokładnie mierzyłem? Siłę sygnału sieci Wi-Fi, prędkość połączenia z internetem i jeszcze sprawdziłem urządzenie narzędziem iPerf3. Wytypowałem 4 punkty pomiarowe. 1 metr od routera, 5 metrów i oddzielony przez dwie ściany, 10 metrów, 3 ściany, w tym jedna nośna i 15 metrów, w tym jedna ściana zewnętrzna. Zacznijmy od testów siły sygnału.
W tym celu korzystamy z informacji udostępnionych przez system operacyjny Android dotyczących prędkości połączenia bezprzewodowego oraz aplikacji PingMaster. Mimo że to Wi-Fi 7, to 5 anten robi robotę. Zasięg jest naprawdę duży, nawet pasmo 5 GHz, które jest przecież bardziej wrażliwe na zakłócenia, działa prawidłowo i to uwaga, nawet na 15 metrach. Oczywiście parametry spadają wraz z odległością i przez grube ściany, no ale w zasadzie taka już jest specyfika Wi-Fi. Sprawdziłem również, jak router Tenda TE6L Pro poradził sobie w testach narzędziem iPerf 3. Na wykresie umieściłem rezultaty zarejestrowane w każdym z punktów pomiarowych. Sprawdziłem, jak router radzi sobie z serwerem połączonym przewodowo przez 2,5 gigabitowe złącze LAN i bezprzewodowo poprzez naszą platformę testową, która posiada kartę pracującą w standardzie Wi-Fi 7, choć dla pasma 5 GHz jest ograniczona do prędkości 2,8 gigabita na sekundę. Wyniki mówią same za siebie. Na koniec sprawdziłem, jak Tenda TE6L Pro radzi sobie podczas testów narzędziem SpeedTest.net, którym mierzy prędkość internetu. Mój internet to 600 na 60 megabitów, więc dla tego routera to nie było wyzwanie. W całym mieszkaniu pełna przepustowość. Spadek prędkości dopiero przy większej odległości lub grubych ścianach, co tak naprawdę potwierdza wcześniejsze obserwacje. Obiecałem, że wrócę i wracam do tematu designu, jakości wykonania i zawartości pudełka. Oczywiście w zestawie oprócz routera znajdziecie też kabel kategorii 6, zasilacz, skróconą instrukcję instalacji i naklejkę NFC. Co zaś się tyczy samego wyglądu i designu, to jak sami widzicie, router Tenda TE6L Pro charakteryzuje się taką matową obudową, która niestety dosyć mocno zbiera odciski palców. Ma też 5 anten, też niestety wbudowanych na stałe, więc zapomnijcie, że schowacie go gdzieś tam do jakiejś węższej szafeczki. Ja nie znalazłem też sposobu, żeby zainstalować go gdzieś, zamocować na ścianie. No oczywiście pozostaje nam niezawodna taśma dwustronna, no ale to bym powiedział, że to jest takie rozwiązanie raczej rezerwowe, rzemieślnicze. I fajnym plusem dodatkowym jest to, że urządzenie posiada 3-letnią gwarancję, więc jeśli coś by się z nim podziało, to tak naprawdę przez 3 lata macie spokój, śmiało możecie uderzać do producenta. No to jak ostatecznie jest z tym routerem, zapytacie? Czy Tenda TE6L Pro to jest model, który mogę Wam swobodnie polecić? Podsumujmy sobie. Więc mamy tak, mamy router z wysoką przepustowością, nowoczesnymi technologiami, z bardzo dobrymi prędkościami w przypadku 5 GHz. Dodatkowo kontrola rodzicielska, czytelna aplikacja, aplikacja na smartfonie, menu po polsku, same dobroci. Z drugiej strony brak pasma 6 GHz i 320 MHz to pewne ograniczenia. Przy 5 GHz prędkości były zbliżone bardziej do Wi-Fi 6 i tak też kilkukrotnie widziały go testowane przeze mnie urządzenia.
No i ta matowa budowa i na sztywno wbudowane anteny, no też możemy uznać jako pewne niedogodności. Czy Tenda TE6L Pro to zatem sprzęt dla Ciebie? Jeśli szukasz routera w przystępnej cenie z Wi-Fi 7, dobrym, bardzo dobrym zasięgiem i solidnymi prędkościami, ale nie przeszkadza Ci chociażby brak pasma 6 GHz, to tak, śmiało mogę Ci go polecić. Pamiętajcie przy tym, że większość urządzeń mobilnych czy komputerów, nie licząc flagowców w swoich kategoriach, tak naprawdę nie wykorzysta jeszcze dzisiaj tych maksymalnych możliwości routerów Wi-Fi 7, więc jest to taka inwestycja troszkę już na przyszłość, gdy ten standard stanie się bardziej dominujący. Biorąc to wszystko pod uwagę, to tak, trochę się już powtórzę, ale mogę powiedzieć, że Tenda TE6L Pro to router, który spokojnie mogę Wam polecić i po prostu to jest opłacalny zakup. Ale jeśli nie chcecie tyle wydawać, ale wciąż cieszyć się Wi-Fi 7, to mogę Wam też polecić Tendę TE3L, która tak naprawdę jest tańszą alternatywą tego modelu, o którym Wam dzisiaj tyle opowiadałem. Chociaż dzieli sporą część specyfikacji z tym modelem, to przede wszystkim główne różnice dotyczą prędkości Wi-Fi i możliwości połączeń przewodowych. Oba modele możecie też wyrwać nieco taniej, a raczej odzyskać część zainwestowanych pieniędzy, a to dzięki promocji Tenda Money Back. Po szczegóły odsyłam do linków w opisie, ale już teraz mogę Wam zdradzić, że w kilku prostych krokach możecie odzyskać nawet, uwaga, 40 zł. Jeśli film się Wam spodobał, zostawcie suba, lajka, komentarz i koniecznie kliknijcie w dzwoneczek, tak żeby nie przegapić żadnych moich albo Damiana kolejnych materiałów, no bo Damian pewnie znowu będzie gadał coś o telewizorach, a ja pewnie o zegarkach, bo ostatnio sprawdziłem, który jest najlepszy w 2025 roku.